A to, co mówiłem wam w poprzednich nagraniach dotyczących wyspy Zanzibar, zobaczcie sobie, ile tu jest tych jeżowców. Tu, tu, tu. Oczywiście można ominąć to spokojnie, patrząc pod nogi, natomiast gdy się idzie i nie zwraca uwagi na to, to można sobie niestety na to nadepnąć. No i później jest problem. Dlatego albo używamy specjalnych butów właśnie do takich wędrówek, albo zwracamy szczególną uwagę. No ja dzisiaj nie wziąłem butów. Tutaj mówię, mogę się zrelaksować, nie śpieszy mi się, mogę iść pomalutku, zwracać uwagę, gdzie kładę nogę, stopę i wędrować sobie, wędrować, wędrować. Ale jest ich sporo, tak? Więc jak jedziecie na Mauritius, jak jedziecie na Zanzibar lub podobne kierunki, Chorwacja, no to warto takie buciki sobie kupić, żeby po prostu się tym nie martwić. Jeżeli zapytacie, czy przy plaży również one występują, no to wam odpowiem, że ja się nie spotkałem. Pływałem bez butów, nie przejmowałem się nimi, jak widzicie, one są dość, dość daleko od plaży. No ale nie mówię, że nie spotyka się, że nie ma możliwości po prostu nadepnąć, nie? Na, przy plaży, przy tej płytkiej wodzie, tam jak jest normalny stan oceanu. Ale też, żeby nie przesadnie się tym przejmować, za każdym razem zakładać butów, gdy idziecie do oceanu, no bo nie ma co też w skrajności w skrajność popadać, ale warto zwrócić uwagę, że takie buty mogą nam się przydać. Na przykład, gdy jedziecie na jakiś rejs, na jakąś wycieczkę, gdzie trzeba właśnie przy odpływie taki dystans pokonać, tak jak widzicie na moim poprzednim filmie dotyczącym znikającej wyspy, bo jest jedna z takich wycieczek właśnie tutaj na Jambiani, na Zanzibarze, że możemy pojechać zobaczyć znikającą wyspę, ona później znika. My jedziemy na kolejną kwenę, kwen, knewę i tam spożywamy posiłek, tam widzimy największy, najstarsze drzewo baobab, ponad pięćset lat. Bardzo fajne, polecam. No ale tak jak mówię, buty się wtedy przydają, bo trzeba taki dystans pokonać. A jak macie jeszcze jakiś plecak, jakieś rzeczy, które ze sobą zabieracie na taką wycieczkę, czy na przykład dzieci, które musicie nieść na rękach, no to wówczas byłoby to niekomfortowe bez butów poruszanie się, na przykład, żeby dojść tam do takiej łódki, nie? Ale to wiecie, taki problem to nie problem. <laughs> Więc idziemy, uważamy, a na pewno nic tam nie będzie. Ale chcecie, tak jak mówię, nie zwracać uwagi to, co jest pod nogą. Chociaż i tak trzeba, no bo wiecie, jak coś będzie tam jakieś żyjątko, no to trzeba patrzeć pod nogi, żeby nawet jak macie buciory, żeby nie deptać po ich terytorium, nie daj Boże po nich. To są takie małe żyjątka, więc trzeba dbać o nie.
To my jesteśmy na ich terytorium, a nie oni na naszym. Więc to my jesteśmy intruzem, a nie oni. Ja przynajmniej mam takie podejście do tematu. Wiecie, tu jest ich wyjątkowo dużo, ale może żaden się nie ukrył pod pierzynką piasku i nie nadepnę na niego, żeby nie było afery. No dobra, kurczę, tu już jest ich chyba hodowla jakaś. <laughs> Ale pięknie, popatrzcie, jak to jest pięknie. Życzę każdemu z was, kto kocha podróże, żeby przynajmniej raz w życiu miał możliwość odwiedzić taki teren, takie miejsce jak Zanzibar czy inne tropikalne wyspy. Zanzibar jest naprawdę piękny.